A czy Ty planujesz swoje ćwiczenia? W dzisiejszym odcinku opowiem Tobie o tym, dlaczego planowanie ćwiczeń jest tak istotne. Jeśli jesteś ze mną pierwszy raz, ja mam na imię Ania. Kanał Anna Piano prowadzę od ponad czterech lat i stworzyłam go z myślą o moich kursantach, ale również o wszystkich osobach, które chcą poprzez nagrania online polepszać swoje umiejętności pianistyczne. Na moim kanale znajdziesz filmy, które są zróżnicowane, jeśli chodzi o treść, jak również poziom. Dlaczego planowanie ćwiczeń jest tak ważne? Jeśli planujesz swoje ćwiczenie, dokładnie wiesz, w jakich dniach, w jakich godzinach i jaki materiał ćwiczysz. Taki planer pozwala nam określić dokładnie ramy czasowe, czyli od której do której godziny ćwiczymy, jak również pozwala nam ustalić, nad jakimi elementami i nad jakimi utworami pracujemy. Takie planowanie ćwiczenia mm, polecam absolutnie każdemu na każdym mm, poziomie zaawansowania. Załóżmy, że spotykasz się z nauczycielem raz w tygodniu, to sześć dni zostaje do Twojej dyspozycji. Czasami jest tak, że masz tego czasu dużo, a czasami jest tak, że masz na przykład tylko pół godziny dziennie na ćwiczenie. Tym bardziej ten czas powinien być dobrze spożytkowany. Planując ćwiczenie, podziel swój czas pracy na różne etapy. Pierwszy etap, niech będzie to etap, w którym ćwiczysz różne gamy i wprawki. E, jakby dobieraj ten materiał w zależności od tego, jakie masz potrzeby na dany moment, no bo jeśli na przykład chcesz wyćwiczyć swój pierwszy palec, dobieraj wprawki, które pomogą Tobie to osiągnąć. Jeśli chcesz nauczyć się grać szybko i sprawnie gamy, wówczas możesz ćwiczyć gamy, a jeśli masz jakieś inne problemy techniczne, niech te wprawki będą dotyczyły właśnie tych problemów. Kolejnym etapem w planowaniu ćwiczenia jest praca nad repertuarem. Pracując nad repertuarem, skupiaj się na fragmentach, które Tobie nie wychodzą i które no, potrzebują jeszcze dopracowania. Nigdy nie graj utworów od samego początku do końca. Elementem, który warto ćwiczyć regularnie, jest ćwiczenie a vista, są wszelkie ćwiczenia a vista yy, oraz ćwiczenia dotyczące improwizacji. Oczywiście trudno jest wykonywać wszystkie te ćwiczenia jednocześnie podczas jednej sesji, dlatego planuj sobie na przykład naprzemiennie. W jednym tygodniu możesz ćwiczyć tylko ćwiczenia a vista, w drugim tygodniu możesz skupiać się yy, na graniu ćwiczeń dotyczących improwizacji. Za każdym razem kończąc ćwiczenia, zagraj utwory, które grasz od początku do końca. Będzie to dla Ciebie świetne podsumowanie, wyłapiesz fragmenty, które są słabsze i nad którymi warto popracować następnego dnia.
Planując ćwiczenia, doskonale możesz rozplanować postępy i czas, w jakim chcesz osiągnąć pewne rzeczy. Pamiętaj, że na wszystkie elementy poświęcaj za każdym razem czas. Jeśli masz tego czasu mało, to nie skupiaj się tylko na wprawkach jednego dnia albo tylko na utworze jednego dnia. Każdego dnia dotykaj poszczególnych elementów. Taki planer ułatwi Tobie planowanie Twojej pracy. Też możesz wyznaczać sobie godziny, w których pracujesz, na przykład między ósmą a ósmą trzydzieści rano albo wieczorem. I trzymanie się wyznaczonego planu znacznie ułatwi Tobie regularność i systematyczność pracy. Planer ćwiczeń pozwala Tobie realnie określić, ile czasu poświęcasz na ćwiczenie oraz pokazuje Tobie, nad jakimi elementami pracujesz najwięcej, a nad jakimi pracujesz najmniej. W takim planerze możesz również zaznaczać elementy, które zostały już wyćwiczone, więc widzisz realnie, jakie postępy robisz na przestrzeni tygodnia, miesiąca, czy nawet pół, a nawet roku. Jeśli nie wiesz, jak zorganizować sobie czas pracy i nie wiesz, jak podzielić ten czas pracy, zachęcam Cię do skorzystania z planera, który jest dostępny u mnie na stronie internetowej. Link znajdziesz w opisie filmu. A jeśli uważasz ten odcinek za przydatny i wartościowy, zostaw swój komentarz, zostaw łapkę w górę, dołącz do naszej społeczności na Facebooku i Instagramie. Planer ćwiczeń. Mhm. Nie plener, a planer, kurde. Ciekawe, ile razy tak powiedziałam. I też jest taką super motywacją, żeby ćwiczyć regularnie. Mhm.
Planer, planer.
Kurde, właśnie. Plan, tak, planer, właśnie, jeszcze raz.